Witam Cię serdecznie w kolejnej odsłonie Dlaczego warto przeczytać, czyli w cyklu filmików, w którym zachęcam Cię do czytania konkretnych pozycji, czy to z zakresu rozwoju osobistego, psychologii, motywacji lub biznesu. Wszystkie te książki, które będę Ci proponowała w moich filmikach, mają na celu pokazać Ci troszeczkę inny sposób myślenia, podważyć Twój aktualny sposób myślenia i czasami dostrzec to, co nam szkodzi i może zastosować zmianę w swoim życiu. W ostatniej odsłonie mówiłam o nastawieniu i książce Nowa Psychologia Sukcesu Carol Dweck, do której Cię serdecznie odsyłam. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o mm, autorce książki Gabriele Oettingen, to znaczy o książce Gabriele Oettingen, zatytułowanej WOOP, dalej niż pozytywne myślenie i skuteczna metoda osiągania celów. Dlaczego warto jest przeczytać książkę Gabriele Oettingen? Po pierwsze, autorka jest wykładowcą, jest naukowcem i psychologiem, czyli po raz kolejny zajmuje się dziedziną, o której pisze, opowiada w książce. To jest raz. Druga rzecz. Co ciekawe, w tej książce podważa coś, co biorąc pod uwagę techniki rozwoju osobistego, bardzo często mm, są bardzo kluczowe. Mówiąc pokrótce, podważa pozytywne myślenie i podważa stosowanie wizualizacji. Na podstawie swoich badań udowodniła, że stosując wizualizację w sposób, można powiedzieć, nieprawidłowy, bardzo często strzelamy sobie w kolano przy realizacji własnych celów. O tym, jak to się dzieje i w jaki sposób, dowiesz się z książki. Nie będę Ci spoilerować, ponieważ chcę Cię zachęcić. Uczciwie Ci przyznam, że dla mnie przeczytanie tej książki i zwrócenie na to uwagi było dla mnie bardzo kluczowe, bo ja bardzo właśnie poszłam w taką wizualizację, wizualizuj sobie cel, że go osiągasz, poczuj to i tak dalej. I działało, no jak działało, tak działało, ale zorientowałam się, dlaczego u mnie nie działa i dlaczego ta wizualizacja stosowana właśnie w taki sposób była naprawdę strzelaniem sobie w kolano. To zrozumiałam, że stosując to narzędzie w taki sposób, sama sobie robiłam gorzej, sama sobie utrudniałam wiele, wiele rzeczy. Dlatego jeżeli należysz do osób takich jak ja, które mają pogodne nastawienie, pozytywne myślenie, dla których szklanka zawsze jest do połowy pełna, która stosuje wizualizację lub po prostu chce bardziej efektywnie wyznaczać i realizować swoje cele, od, ym, ym, proponuję Ci książkę Odsyłam Cię do Gabriele Oettingen i metody WOOP. Co to jest WOOP? WOOP jest to właśnie metoda wyznaczania celów, którą proponuje Gabriele Oettingen. Na podstawie badań, które przeprowadziła sama, a później we współpracy ze swoim mężem, też psychologiem i naukowcem, doszli do pewnego rodzaju wzoru i schematu, który może bardzo pomagać przy realizacji celów. I tak właśnie powstało WOOP. WOOP jest to oczywiście skrót od angielskich słów, pozwól, że nie będę kalała tego języka, ale mówiąc pokrótce, jest to cel, wynik, przeszkoda i plan. Na czym konkretnie polega WOOP? Jak się go stosuje? W jaki sposób może pomóc? Dowiesz się tego wszystkiego w książce. Serdecznie Cię do niej odsyłam. Mi naprawdę bardzo pomaga ta metoda. Ja ją też często stosuję przy pracy ze swoimi klientkami, klientami, jeżeli chodzi o wyznaczanie celów. Też zwracam im uwagę na umiejętne wykorzystywanie wizualizacji i pozytywnego myślenia, po to, żeby nie działało ono na naszą korzyść, nie wyko- wykorzystywane w sposób no, trochę nie do końca zły, ale błędny, bym powiedziała, i zacząć go wykorzystywać tak, żeby faktycznie miało to swój sens, miało y, efekty i działało na naszą korzyść. Dlatego jeszcze raz odsyłam Cię do pozycji WOOP, Skuteczna metoda osiągania celów, krok dalej niż pozytywne myślenie. Jest to moja proponowana książka na miesiąc listopad. Zapraszam Cię serdecznie w listopadzie do kolejnej odsłony i do kolejnej proponowanej przeze mnie pozycji. Na pocieszenia powiem, że WOOP jest książką dosyć yy, fajnej, yy, że tak powiem, yy, wielkości, więc spokojnie jest do przeczytania. Jak widać, mam tutaj zaznaczone ważne fragmenty. Jest spokojnie do przeczytania, przeczytania w krótkim okresie czasu. Uważam, że warto się nad tym pochylić, żeby mm, móc owocnie pracować nad dobrymi zmianami w swoim życiu. Dziękuję Ci ślicznie za uwagę. Zapraszam Cię do obserwacji, do lajkowania, do subskrypcji, do sprawdzania, do obserwacji. Dziękuję Ci ślicznie, życzę Ci cudownego dnia. Widzimy się w kolejnej odsłonie Dlaczego przeczytać. Do zobaczenia. Cześć!